Siemanko, z tej strony Pan Serduszko. Ja chciałem nagrać filmik z przetrwania, mój save, którego sam robiłem. Robiłem go chyba przez 4 pełne dni. No, jak wiecie, grałem godzinę, dwie dziennie. O Jezu, nie wiem, czemu mam takie lagi, ale dobrze. No i na dole widzicie, mam Skype'a. Mój Skype nazywa się Surdykowski 9. Surdykowski 3. Przepraszam was bardzo. Tu jest taki, nie wiem nawet, to jest takie malutkie pomieszczonko. Tak. Tutaj mam wyjście na zewnątrz. Nie wiem, czemu mam takie lagi. A jeszcze wam miałem pokazać, jak mi się świat zgenerował. Tak mi się jakoś dziwnie świat zgenerował. W skrzynkach, jak jesteście ciekawi, mam to. Tutaj mam drzewa, liście, jabłka. Tutaj mam jedną kopalnię. Tutaj lecz mam drugą kopalnię. Tutaj mam swój domek. Jak będziecie chcieli save'a, to wrzucam. Napiszcie w komentarzach, że chcecie save'a, to dorobię. I tak. No więc, no co mam jeszcze pokazywać, no. A tutaj w skrzyni mam. Jeszcze miałem dorabiać. A, jeszcze tutaj mam generator kobla, tylko nie mogę nigdzie znaleźć lawy. Tak. No i to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. I tak jak mówię, jeszcze w opisie napiszę mojego Skype'a. No i tak. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.